Mamy parę Zuzę i Adriana. Zadanie przede wszystkim dekoracyjne. Myślę, że całkiem spore wyzwanie, bo oni marzą o tym, żeby do tej sali wprowadzić bardzo silny element natury.
I ja bym się przede wszystkim skupiła na tym, żebyśmy poszli w różnoraką zieleń, czyli gałęzie, bluszcze, wszystko to, co też jest w ogrodzie.
Mhm. Ma być magiczny, zaczarowany ogród? To będzie. Nawet tu.
Uzupełniamy jeszcze dodatkami. Chcemy wprowadzić przede wszystkim tekstylia w, w postaci kolorowych obrusów, które będą fantastycznym tłem do aranżacji y, kwiatowych.
Czyli wprowadzacie szarość.
Tak, ona będzie bardzo ładnie współgrać z tą ciemną zielenią, która będzie gdzieś wychodziła z kompozycji.
Dodatkowo na pewno będziemy chciały użyć dużo świec na różnych wysokościach.
No dobrze. Czujecie, że w pełni mamy załatwiony temat dekoracyjny?
No jeszcze nie.
Chciałybyśmy zdjąć te pokrowce z krzeseł.
<laughs> Ona jest taka, że jej nie może odmówić, nie?
Zobacz.
O. To przejdźmy teraz do jeszcze jednego bardzo ważnego miejsca. Pójdziemy na taras omówić to.
Tak, pójdźmy i porozmawiajmy.
Wracamy do Was za chwilę.
Ponieważ tutaj już są meble, które bardzo fajnie wyglądają, proponowałabym je wykorzystać.
Mhm.
Natomiast dodatkowo dostawiłabym altany, y, które troszeczkę wys- wysłonią je od y, deszczu, ewentualnie słońca, bo nie wiemy, jaka będzie pogoda.
Okej, co jeszcze?
Dostawimy lampy, które dodają troszeczkę tutaj światła po zmroku.
Mhm. Mhm, dobrze.
Y, Zagospodarujmy tutaj bar, który również będzie podświetlany, a na tle tej zieleni będzie bardzo fajnie wyglądał.
Ogólnie cały pomysł super.
Zobaczymy, co na to para młoda.
Super, chodź. Dziękuję, wracamy.
Ja również.
Mamy pomysły na salę, ale nie mamy garnituru.
Oczywiście decyzja należy do ciebie, który garnitur wybierzemy, czy wybierzemy bardzo ekstrawagancką kratę, czy klasykę w gładkiej tkaninie.
Ech, krata. Mega fajna. Choć nie każdy mężczyzna dobrze się w tym czuje. Bezpieczniejsza, bardziej klasyczna. Ta gładka wersja. Ale przy gładkim garniturze możemy sobie troszeczkę poszaleć z dodatkami.
Myślę, że absolutnie możesz mi zaufać tutaj, jeśli chodzi o dobór tych elementów, które nam zamkną całą stylizację.
No dobrze, moi drodzy, mamy określony plan. Mhm. Życzę Wam powodzenia
I działamy.
i działajcie.